Dzień dobry. O, dzień dobry. Ty, a może już dobry wieczór? Co to jest? Co to? Piątek, tak? Piątek, <clears throat> godzina jakoś siedemnasta dwadzieścia. Ty, i co on robi? Co on robi, no? No jedzie, jedzie na rolkach dzisiaj gdzieś. No właśnie, gdzie jedziesz dzisiaj? Nie wiem, nie wiem. Przed siebie, jak mówi poeta, przed siebie. Żeby przed siebie, dobra, o, widzisz? No właśnie, mówię, a dzisiaj przyjadę się na rolkach. Słychać mnie, co ja mówię, czy nie? No, mówię, przejadę się na rolkach. Zobaczymy, co tam słychać. Widzisz, o, ulica. Jaka to ulica jest? Posłuchaj. No nie wiem, widzisz? No jak to nie wiem? Oczywiście, że wiem, jaka to jest ulica. Ulica Grabiszyńska. O, widzisz? Mówiłem ci, ulica Grabiszyńska. Tu się ładnie zatrzymujemy. Musimy poczekać, wiesz? No właśnie, jadę po chodniku, jak widać. Bo nie wiem, w końcu tam takie przepisy miały być, że można korzystać ze ścieżek. Ale nie wiem w końcu, jak tam wyszło. Orientujecie się coś, czy nie? W końcu jest ten przepis, czy nie ma? No właśnie, o. I ten, i... <clears throat> Także wiecie, normalnie jak pieszy. Rolkarz jak pieszy, czyli po chodniku, ok? Nie wiem, bo mówię, że po prostu prędkość, wiesz, na spokojnie dwie dyszki rzucę jak nic po prostu, rozumiesz? Na, na, na kto się mówi, na zegar. Dwa, dwie dyszki na zegar. Ale mówię, dobra, zobaczymy. O, widzisz? Bo tu jest połączone. Tu jest połączone, czyli że mogę wjechać oficjalnie i sobie tutaj jadę. A, no właśnie, bo ja dzisiaj, dzisiaj, gdzie będę dzisiaj jeździł, tak? Chyba tu już się kończy, czy jeszcze nie? Jak uważacie? Zrobili, pamiętacie to? Pamiętacie to, jak tutaj dwa lata temu jeździłem? Co tutaj się działo? Ludzie święci, co tu się działo? Ale zrobili tutaj, zrobili elegancko, widzisz, rozwiązania. Tu tędy, tu tędy. No i, i po prostu dzisiaj sobie pojeżdżę na zajezdni. O, właśnie, bo to jest, to się nazywa, że zajezdnia. Bo się to wszystkim myli, no. A tu chodzi o to, że zaczęło funkcjonować, że zajezdnia to jest dawna zajezdnia przy ulicy Grabiszyńskiej, widzisz? Tu, gdzie, rozumiesz, te strajki były, no. Tu, gdzie się wszystko zaczęło we Wrocławiu, dobrze mówię? No właśnie, o. Taki placyk tutaj jest, zajezdnia.
Duży, wiesz, duży. Oczywiście jest taki problem. Problem jest taki, jak widać, że tu są takie płyty. Są większe te płyty niż na Placu Wolności, ale generalnie się daje jeździć, no. Oczywiście, no bo generalnie we Wrocławiu brakuje takich normalnych wrotkowisk. Nie wiem, czy w ogóle jest jakieś wrotkowisko. Takie prawdziwe, bo są jakieś placyki przypadkowe, jakieś coś tam, boiska jeszcze po, asfaltowe po P R L-u. Ale to nie są wrotkowiska. No właśnie, mówiłem kiedyś, co to znaczy wrotkowisko? Prawdziwe wrotkowisko to jest plac o wymiarach dwadzieścia, minimum dwadzieścia na czterdzieści, z gładką nawierzchnią, najlepiej betonową, może być beton szlifowany, może być beton porowaty, wszystko jedno. Jaki tam zrobią, już się już tam nie wdawajmy się w szczegóły. Po prostu, bo tutaj nie ma co. O, widzisz? Zegar, duch, duch tego, duch czasu, widzisz? Mówiłem ci. Zegar. Duch czasu. Duch czasu. Także tak zobaczymy sytuację dzisiaj. O, tak to wygląda dzisiaj, widzisz? W tej chwili to jest muzeum, jak widzicie, ludzie wrocławianie to są twardzi, to jest twardy naród, twarda nacja po prostu. Wrocławianie, Dolnoślązacy od razu tutaj anektowali to miejsce, nie ma zmiłuj. Tam nie będzie, rozumiesz, tych, jak to się mówi, kompromisów. Nie będzie dyskusji. No, dobra, bo trzeba troszkę się tutaj rozjeździć. Ogólnie placyk fajny, no. Właściwie gdyby tutaj na tym placyku ktoś zdecydował, żeby wy-, że wylewamy równą powierzchnię, no to dałoby radę, no. Takie miejsce, no nie? Nowoczesność i historia. O. Dobra, pozdrowienia.